Rozdział szósty. Rezydencja Baskervilleów. Sir Henry i doktor Mortimer byli gotowi w umówionym dniu i zgodnie z planem wyruszyliśmy razem do Devonshire. Sherlock Holmes odwiózł mnie na stację i przed odjazdem udzielił mi ostatnich rad i wskazówek. Nie chcę, żebyś miał jakiekolwiek uprzedzenia, Watsonie. Nie będę więc ci sugerował żadnych moich teorii, powiedział. Chciałbym po prostu, byś relacjonował mi fakty najpełniej jak to możliwe. Tymczasem wyciąganie wniosków możesz pozostawić mnie. Jakiego rodzaju fakty? Spytałem. Wszystko, co może się wydawać, że ma wpływ na sprawę, choćby tylko pośrednio, a zwłaszcza relacje pomiędzy młodym Baskervillem a jego sąsiadami, czy jakiekolwiek nowe szczegóły dotyczące okoliczności śmierci Sir Charlesa. W ciągu ostatnich paru dni sam próbowałem się kilka rzeczy dowiedzieć. Obawiam się jednak, że bez pozytywnych rezultatów. Tylko jedno wydaje się pewne, a mianowicie to, że James Desmond, następny w kolejności dziedzic po Sir Charlesie, jest, jest starszym dżentelmenem o bardzo życzliwym usposobieniu. Tak więc te zajścia, o jakich wiemy, nie mają z nim nic wspólnego. Jestem przeświadczony, że możemy wykluczyć go całkowicie z naszych rozważań. Pozostają więc ludzie z wrzosowiska mieszkający wokół posiadłości Sir Henry'ego Baskerville'a. Czy nie byłoby dobrze najpierw pozbyć się tej pary Barrymerów? Absolutnie nie. Nie mógłbyś popełnić większego błędu. Jeśli są niewinni, byłoby to okrutną niesprawiedliwością. Jeśli zaś są winni, zniweczylibyśmy wszelkie szanse, aby im to udowodnić. Nie, nie. Zachowamy ich na naszej liście podejrzanych. No i jest jeszcze stajenny z rezydencji, o ile dobrze sobie przypominam. Są dwaj rolnicy z wrzosowiska. Jest nasz przyjaciel doktor Mortimer, który, jak mniemam, jest bardzo uczciwym człowiekiem, no i jego żona, o której nie wiemy nic. Poza tym mamy jeszcze tego przyrodnika, Stapletona i jego siostrę, ponoć młodą, atrakcyjną damę. Jest też pan Frank Frankland z Lafterhall, o którym też nic nie wiemy, a także paru innych sąsiadów. To są ludzie, na których powinieneś skupić swoją uwagę. Postaram się najlepiej, jak potrafię. Zakładam, że masz broń. Tak, pomyślałem, że rozsądnie będzie wziąć ją ze sobą. Z całą pewnością. Trzymaj pod ręką rewolwer w dzień i w nocy i nigdy nie zaniedbuj środków ostrożności.
Nasi towarzysze zarezerwowali już przedział w wagonie pierwszej klasy i czekali na nas na peronie. Nie, nie mamy żadnych nowych wieści, odparł doktor Mortimer na pytania mojego przyjaciela. Mogę jedynie pana zapewnić, że w ciągu ostatnich dwóch dni nie byliśmy śledzeni. Zawsze, gdy wychodziliśmy, zachowywaliśmy absolutną czujność, nikt więc nie mógł umknąć naszej uwadze. Zakładam, że przez cały czas trzymali się panowie razem, z wyjątkiem wczorajszego popołudnia. Zazwyczaj, gdy przyjeżdżam do miasta, jeden dzień przeznaczam wyłącznie na rozrywki. Spędziłem go więc w Muzeum College of Surgeons. A ja poszedłem popatrzeć na ludzi w parku, powiedział Baskerville, ale nie mieliśmy żadnych kłopotów. Niemniej było to nierozsądne, rzekł Holmes bardzo poważnie, potrząsając głową. Bardzo pana proszę, sir Henry, żeby nigdzie nie chodził pan sam. Jeśli będzie pan tak postępował, przytrafi się mu jakieś wielkie nieszczęście. Znalazł się pański drugi but? Nie, sir, przepadł na dobre. No proszę, to bardzo interesujące. Cóż, w takim razie do zobaczenia, dodał, gdy pociąg ruszył z peronu. Sir Henry, proszę pamiętać o jednym zdaniu z tej dziwacznej starej legendy, którą odczytał nam doktor Mortimer. Niech pan wystrzega się wrzosowiska w tych ciemnych godzinach, gdy moce zła są najsilniejsze. Obejrzałem się, kiedy peron został już daleko za nami. Dostrzegłem wysoką, szczupłą sylwetkę Holmesa, który stał bez ruchu i patrzył w naszą stronę. Podróż minęła nam szybko i przyjemnie. Spędziłem czas zaznajamiając się bliżej z moimi dwoma towarzyszami i bawiąc się ze spanielem doktora Mortimera. Po kilku zaledwie godzinach brunatna ziemia nabrała rdzawej barwy, a glina ustąpiła miejsca granitowi. Brązowe krowy pasły się na otoczonym żywopłotami, na otoczonych żywopłotami polach, których wysokie trawy i bujniejsza roślinność świadczyły o łagodniejszym, ale wilgotniejszym klimacie. Młody Baskerville z zaciekawieniem wyglądał przez okno i wydawał z siebie okrzyki zachwytu, rozpoznając znane sobie elementy scenerii hrabstwa Devon. Zwiedziłem większą część świata, odkąd stąd wyjechałem, doktorze Watson, powiedział. Nigdy jednak nie widziałem miejsca, które mogłyby się równać z tym. Ja zaś nigdy nie spotkałem człowieka z Devonshire, który by nie kochał swojego hrabstwa, zauważyłem. Zależy to w równym stopniu od pochodzenia ludzi, co od samego hrabstwa, rzekł doktor Mortimer. Jeden rzut oka na naszego przyjaciela zdradza, że okrągły kształt jego głowy charakterystyczny dla Celtów wiąże się z celtyckim entuzjazmem i silnym przywiązaniem do ziemi. Czaszka biednego Sir Charlesa była bardzo rzadkiego typu, w połowie celtycka, w połowie iberyjska. Ale musiał być pan bardzo młody, gdy ostatni raz widział pan rezydencję Baskervillów, prawda?
Byłem kilkunastoletnim chłopcem, gdy zmarł mój ojciec. Nigdy nie widziałem rezydencji, bo mieszkaliśmy w małym domku na południowym wybrzeżu Anglii. Stamtąd udałem się prosto do przyjaciela w Ameryce. Mogę panów zapewnić, że wszystko jest dla mnie równie nowe, co dla doktora Watsona i nie mogę się już doczekać, by ujrzeć wrzosowisko. Doprawdy? Wobec tego pańskie życzenie z łatwością się spełnia, bo tu właśnie po raz pierwszy otwiera się na nie widok, powiedział doktor Mortimer, wskazując na okno wagonu. Nad zielonymi prostokątami pól i niską linią lasu wznosiło się w dali szare, melancholijne wzgórze o postrzępionym szczycie, ciemne i zamglone, niczym jakiś fantastyczny krajobraz ze snu. Baskerville siedział przez pewien czas w milczeniu, wpatrując się w nie. Mogłem wyczytać z jego skupionej twarzy, jak wiele dla niego znaczyło po raz pierwszy ujrzeć to dziwne miejsce, gdzie mężczyźni z jego rodu panowali od tak dawna i pozostawili po sobie niezatarte wspomnienie. Siedział tak w swym tweedowym garniturze, w kącie zwykłego wagonu kolejowego i choć mówił z amerykańskim akcentem, gdy spojrzałem w jego śniadą, wyrazistą twarz silniej niż kiedykolwiek przedtem, poczułem, że jest prawdziwym potomkiem tej długiej linii władczych arystokratów o ognistym temperamencie. Jego krzaczaste brwi, delikatne nozdrza i wielkie piwne oczy wyrażały dumę, odwagę i siłę. Jeśli na tym złowrogim wrzosowisku czekać nas miało trudne i niebezpieczne zadanie, był to przynajmniej towarzysz, z którym można było podjąć ryzyko, nie tracąc przy tym pewności, że dzielnie stawi mu czoła. Pociąg zatrzymał się na niewielkiej stacji, gdzie wysiedliśmy. Na zewnątrz, za niskim białym ogrodzeniem, czekał na nas powóz zaprzężony w parę krępych i silnych koni. Nasze przybycie było najwyraźniej ważnym wydarzeniem, bo zjawił się kierownik stacji, a bagażowi stłoczyli się wokół, żeby odnieść nasze rzeczy. To była miła, skromna miejscowość. Z zaskoczeniem jednak spostrzegłem, że przy, przy bramie stoi dwóch uzbrojonych mężczyzn ubranych w ciemne uniformy. Oparci o swoje krótkie karabiny bacznie się nam przyglądali, gdy przechodziliśmy obok. Stangret, sękaty, niski człowiek o twardych rysach, powitał sir Henry'ego Baskerville'a i po kilku minutach pędziliśmy już szeroką białą drogą. Pofalowane pastwiska po jej obu stronach wznosiły się coraz wyżej, a stare domy z facjatkami wyzierały spośród zieleni gęstego listowia. Jednakże za tym spokojnym krajobrazem oblanym słonecznym światłem coraz wyraźniej wznosiła się ciemniejąca na tle wieczornego nieba długa, ponura linia wrzosowiska, przerywana gdzieniegdzie postrzępionymi złowieszczymi wzgórzami.
Powóz skręcił w boczny trakt. Jechaliśmy pod górę wąskimi kolejnami od stuleci wyjeżdżonymi przez koła, a po obu stronach drogi wznosiły się wały ciężkie od ociekającego wilgocią mchu i mięsistych liści jęz- języcznika. Rdzawe paprocie i cętkowane liście jeżyn błyszczały w świetle zachodzącego słońca. Wciąż pnąc się pod górę, minęliśmy wąski granitowy mostek i przejechaliśmy nad głośno szumiącym wartkim strumieniem, spienionym i huczącym pomiędzy szarymi głazami. Droga i strumień wiły się przez dolinę gęsto porośniętą niskimi dębami i jodłami. Na każdym zakręcie Baskerville wydawał z siebie okrzyki zachwytu, energicznie rozglądając się dookoła i zadając niezliczone pytania. Dla niego wszystko było tutaj piękne. Ja tymczasem odczuwałem nutki melancholii, unoszące się nad tą okolicą, na której tak wyraźnie odcisnęło się piętno zbliżającego się ku końcowi roku. Żółte liście wyścielały drogę i z furkotem opadały na nasz powóz. Skrzypienie kół milkło, gdy przejeżdżaliśmy przez kopce gnijących liści, które wydawały mi się niczym smutne podarunki, jakie natura rzucała przed powóz powracającego dziedzica Baskerville'ów. Hola! Krzyknął nagle doktor Mortimer. A to co? Przed nami wznosiła się krzywizna porośniętego wrzosem pagórka, zewnętrzne pasmo wrzosowiska. Na jego szczycie widniała ciemna, ponura sylwetka. Konny żołnierz z karabinem na ramieniu, niczym statua jeźdźca umieszczona na piedestale. Obserwował drogę, którą akurat podróżowaliśmy. Co to ma znaczyć, Perkinsie? Spytał doktor Mortimer. Nasz woźnica odwrócił się lekko na siedzeniu. Z Princetown zbiegł więzień, sir. Jest na wolności już od trzech dni. Strażnicy obserwują wszystkie drogi i stacje, ale do tej pory go nie znaleziono. Tutejszym rolnikom to się nie podoba, sir. Domyślam się, że dostaną pięć funtów, jeśli udzielą jakiejś informacji o nim. Tak, sir, ale szansa otrzymania pięciu funtów jest niczym wobec tego, że ktoś może poderżnąć im gardło. Widzi pan, to nie jest jakiś zwykły więzień. Ten człowiek zabiłby za nic, doprawdy? A kim on jest? To Selden, morderca z Notting Hill. Dobrze pamiętam tę sprawę, ponieważ Holmes interesował się nią kiedyś ze względu na szczególne okrucieństwo i bezsensowną brutalność cechujące wszystkie działania tego zabójcy. Przekształcenie wyroku śmierci na dożywocie związane było z pewnymi wątpliwościami, czy on jest całkowicie zdrowy na umyśle. Tak nieludzkie były bowiem jego zbrodnie.
Nasz powóz wjechał na szczyt wzniesienia i przed nami otworzyła się ogromna przestrzeń wrzosowiska, poznaczona ostrymi, urwistymi kopcami i skalistymi wzgórzami. Powiał od niego zimny wiatr i przeszył nas wszystkich lodowaty dreszcz. Gdzieś tam, na upiornym pustkowiu, czaił się ten ścigany przestępca, kryjąc się w jakiejś norze niczym dzikie zwierzę, z sercem wypełnionym nienawiścią wobec całej ludzkiej rasy, która go odrzuciła. Tylko tego brakowało, by dopełnić przygnębiającego obrazu jałowego pustkowia, przeszywanego zimnym wiatrem i ciemniejącego nieba. Nawet Baskerville zamilkł i otulił się szczelniej płaszczem. Za nami w dole pozostały żyzne tereny. Obejrzeliśmy się, aby raz jeszcze na nie spojrzeć. W ukośnych promieniach słońca wędrującego nisko nad horyzontem strumienie wydawały się niczym złote nici połyskujące na tle rdzawej, świeżo zaoranej ziemi i szerokiej gęstwiny lasów. Droga przed nami stawała się z każdą chwilą coraz bardziej ponura i dzika. Biegła wśród rdzawo-oliwkowych stoków obstrzonych gigantycznymi głazami. Od czasu do czasu mijaliśmy jakieś domostwa o kamiennych ścianach i szarych dachach. Nie porastał ich jednak żaden bluszcz, który łagodziłby ich surowe kontury. Nagle znaleźliśmy się nad zagłębieniem w kształcie niecki pokrytym połaciami skarlałych dębów i jodeł, poskręcanych i powyginanych przez wściekłe wichury wiejące tu latami. Nad drzewami wznosiły się dwie wysokie, wąskie wieże. Woźnica wskazał na nie swoim biczem. Rezydencja Baskerville'ów, powiedział. Dziedzic powstał i wpatrywał się w budowlę z zarumienioną twarzą i błyszczącymi oczyma. Kilka minut później dotarliśmy do stróżówki przy bramie wykonanej z kutego żelaza. Naznaczone zębem czasu filary po obu stronach zarysowane były plamami porostów i zwieńczone głowami dzików z herbów Baskerville'ów. Ze stróżówki została dziś tylko ruina z czarnego granitu o obnażonych krokwiach, jednak naprzeciw niej stał nowy budynek zaledwie w połowie ukończony. Pierwszy efekt wykorzystywania złota zdobytego przez Sir Charlesa w południowej Afryce. Jechaliśmy bramą w aleję, gdzie turkot kół znów głuszyły zwiędłe liście, a gałęzie starych drzew splecione ze sobą tworzyły mroczny tunel nad naszymi głowami. Baskerville wzdrygnął się, patrząc na długi, ciemny podjazd, na którego, na którego końcu migotała niczym widmo sylwetka domostwa.
Czy to się stało tutaj? Zapytał ściszonym głosem. Nie, nie. Cisowa aleja jest po drugiej stronie. Młody dziedzic rozejrzał się wokół z posępnym obliczem. Nic dziwnego, że mój wuj czegoś się obawiał, powiedział. To miejsce wystraszyłoby każdego. W ciągu sześciu miesięcy każę tu i przed samą rezydencją zainstalować latarnie elektryczne, a wtedy go panowie nie poznacie. Aleja wyprowadziła nas na rozległą przestrzeń pokrytą murawą. Przed nami znajdował się dom w całej swej okazałości. W gasnącym świetle dnia dostrzegłem, że jego centralną część stanowiła ciężka bryła z wysuniętym gankiem. Cały front porastał bluszcz, choć go gdzieniegdzie wycięto, by odsłonić okno czy herb Baskerville'ów prześwitujący przez ciemną zasłonę zieleni. Nad tą główną bryłą wznosiły się dwie wieże, bardzo stare, zwieńczone krenelażem i podziurawione licznymi otworami strzelniczymi. Po obu stronach wież rozciągały się nowocześniejsze skrzydła budynków wzniesione z czarnego granitu. Z ciężkich, wielodzielnych okien sączyło się słabe światło, a z jednego z wysokich kominów nad stromym, spadzistym dachem wzbijał się w niebo pojedynczy słup czarnego dymu. Witamy w rezydencji Baskerville'ów, Sir Henry. Wysoki mężczyzna wyłonił się z cienia ganku i otworzył drzwiczki powozu. Na tle żółtego światła widocznego z wnętrza pojawiła się sylwetka kobiety, która również podeszła i pomagała teraz mężowi przy naszych bagażach. Nie będzie pan miał nic przeciwko temu, jeśli pojadę prosto do domu, Sir Henry? Spytał doktor Mortimer. Żona na mnie czeka. Ale niechże pan zostanie chociaż na kolację. Nie, muszę jechać. Prawdopodobnie w domu czeka mnie jeszcze praca. Zostałbym, żeby oprowadzić pana po posiadłości, ale Barrymore będzie lepszym przewodnikiem niż ja. Do zobaczenia i proszę się nie wahać posłać po mnie we dnie czy w nocy, kiedy tylko będę mógł się na coś przydać. Turkot kół ucichł na podjeździe. Sir Henry i ja weszliśmy do przedsionka, a za, a za nami z ciężkim odgłosem zatrzasnęły się drzwi. Znaleźliśmy się w pięknej sali, wielkim, przestronnym pomieszczeniu podpieranym ogromnymi, poczerniałymi ze starości dębowymi słupami. W olbrzymim, staromodnym kominku za wysoką żelazną kratą strzelał i trzaskał ogień. Sir Henry i ja wyciągnęliśmy w jego kierunku dłonie. Dłonie, bo przemarzliśmy podczas długiej podróży. Następnie rozejrzeliśmy się po komnacie. Ujrzeliśmy duży, wysoko umieszczony stary witraż, dębowe boazerie, głowy jeleni i herby wiszące na ścianach. Wszystko to wydawało się przyćmione i ponure w słabym świetle wiszącej pośrodku lampy. Jest dokładnie taka, jak ją sobie wyobrażałem, powiedział Sir Henry. Czyż to nie sama kwintesencja starej rodowej siedziby? Pomyśleć tylko, że moi przodkowie żyli tu przez pięćset lat. Sama myśl o tym jest niezwykła.
Zauważyłem, że gdy się rozglądał, na jego śniadej twarzy zapłonął chłopięcy entuzjazm. Mimo że światło padało dokładnie tam, gdzie stał, na ścianach kładły się długie cienie, wiszące nad młodym dziedzicem niczym czarna kopuła. Barrymore, który poszedł zanieść bagaże do naszych pokoi, teraz powrócił i stał przed nami z szacunkiem, czekając na dalsze dyspozycje. Był mężczyzną o wyjątkowym wyglądzie, wysokim, przystojnym, z czarną, prosto przystrzyżoną brodą i bladą twarzą o szlachetnych rysach. Czy życzy pan sobie, by natychmiast podano kolację, sir? Jest już gotowa? Będzie gotowa za kilka minut, sir. W pokojach znajdą panowie gorącą wodę. Sir Henry, ja i moja żona będziemy bardzo szczęśliwi, mogąc zostać z panem aż do chwili, gdy podejmie pan nowe decyzje. Jednak rozumie pan zapewne, że odtąd ten dom będzie wymagał znacznie liczniejszej służby. Dlaczegoż to? Sir, chodzi mi tylko o to, że Sir Charles był starszym człowiekiem i oboje z żoną byliśmy w stanie zatroszczyć się o wszystkie jego potrzeby. Pan będzie zapewne częściej pragnął towarzystwa, potrzebne więc będą zmiany w całym domu. Co to znaczy, że... Czy to znaczy, że chcecie odejść? Tylko wówczas, jeśli będzie pan sobie tego życzył, sir. Ale twoja rodzina mieszkała z naszą od wielu pokoleń, prawda? Byłoby mi przykro, gdybym miał rozpocząć nowe życie, nowe życie tutaj, zrywając tę, tę starą rodzinną więź. Wydawało mi się, że dostrzegam oznaki poruszenia na bladej twarzy kamerdynera. Też tak to widzę, sir, podobnie jak moja żona. Jednak prawdę mówiąc, oboje byliśmy bardzo przywiązani do sir Charlesa. Jego śmierć była dla nas szokiem i teraz w tym otoczeniu czujemy się bardzo przygnębieni. Obawiam się, że już nigdy się na dobre nie odnajdziemy w rezydencji Baskerville'ów. Co zamierzacie zrobić? Mam nadzieję, że uda nam się otworzyć własny interes. Dzięki hojności sir Charlesa mamy akurat na to środki. A teraz, sir, powinienem chyba pokazać panom ich pokoje. Nad starym holem znajdowała się kwadratowa galeryjka z balustradą, na którą prowadziły podwójne schody. Z tego centralnego punktu biegły dwa korytarze, ciągnące się przez całą długość budynku i prowadzące do wszystkich sypialni. Sypialnie moja i Baskerville'a znajdowały się w tym samym skrzydle, właściwie prawie ze sobą sąsiadowały. Pokoje na górze były urządzone znacznie bardziej nowocześnie niż centralna część domu, a jasne tapety i liczne świece łagodziły nieco ponure wrażenie, czające się w moim umyśle od chwili przyjazdu. Jednakże jadalnia, do której wchodziło się z holu, była posępnym miejscem pełnym cieni.
W tej długiej komnacie znajdowało się podwyższenie, gdzie zasiadali domownicy, na które wchodziło się po stopniach. Niższa część była zarezerwowana dla służby. Przy jednym końcu sali jadalnej znajdowała się galeryjka dla minstreli. Nad naszymi głowami biegły czarne dźwigary podtrzymujące ściemniałe od dymu sklepienie. Niegdyś, gdy rozświetlały je zapalone pochodnie, a wnętrze rozbrzmiewało odgłosami barwnej, starodawnej uczty, mogło być tu weselej. Teraz jednak, kiedy dwóch odzianych na czarno dżentelmenów siedziało w niewielkim kręgu światła rzucanego przez osłoniętą lampę, mimowolnie miało się ochotę zniżyć głos, a w duszę wdzierał się smutek. Z obrazów na ścianach spoglądali na nas przodkowie w najróżniejszych ubiorach, od elżbietańskiego rycerza aż po strojnisia z okresu regencji, onieśmielając nas swym milczącym towarzystwem. Rozmawialiśmy niewiele i bardzo się cieszyłem, gdy posiłek wreszcie dobiegł końca, a my mogliśmy przejść do, do, do nowoczesnej sali bilardowej i zapalić papierosa. Słowo daję, nie jest to zbyt radosne miejsce, powiedział Sir Henry. Przypuszczam, że można się do niego przyzwyczaić, ale w tej chwili czuję się trochę tak, jakbym tutaj nie pasował. Nie dziwię się, że mój wuj stał się nieco nerwowy, mieszkając zupełnie sam w takim domu. Jeśli nie ma pan nic przeciwko temu, doktorze, położymy się dzisiaj wcześniej spać. Być może rano wszystko przedstawi nam się w jaśniejszych barwach. Zanim poszedłem do łóżka, rozsunąłem zasłony i wyjrzałem przez okno. Zobaczyłem trawnik przed drzwiami do rezydencji. Nieco dalej dwa zagajniki jęczały i drżały pod wpływem wzmagającego się wichru. Przez szczelinę w gnanych wiatrem chmurach prześwitywał sierp księżyca. W jego zimnym świetle ujrzałem postrzępioną linię skał za drzewami i długą, niską krzywiznę melancholijnego wrzosowiska. Zasunąłem story, przekonany, że moje ostatnie wrażenie potwierdziło jedynie to poprzednie, a jednak nie miała to być ostatnia przygoda tego dnia. Byłem zmęczony, ale nie mogłem zasnąć. Nieustannie przewracałem się z boku na bok, jednak upragniony sen nie nadchodził. Gdzieś daleko zegar z kurantem wybijał kolejne kwadranse, lecz poza tym nad starym domem zawisła martwa cisza. A potem nagle, w samym środku nocy, do moich uszu dotarł dźwięk wyraźny i wibrujący, którego nie sposób było pomyśl, pomylić z niczym innym. To był szloch kobiety, stłumiony, zduszony szloch kogoś udręczonego niemożliwym do opanowania smutkiem. Usiadłem na łóżku i w skupieniu słuchałem. Dźwięk nie mógł dobiegać z zewnątrz. Z całą pewnością jego źródło znajdowało się gdzieś w domu.
Przez pół godziny z nerwami napiętymi do granic możliwości czekałem, jednak płacz już się nie powtórzył. Nie usłyszałem też żadnego innego dźwięku z wyjątkiem kurantów zegara i szelestu bluszczu porastającego ścianę.